Dziś w Minecraft mieście pojawiłem się bez grosza przy duszy. Jednak E X P będzie dawał mi coraz większej ilości pieniędzy, dzięki czemu będę stawał się coraz bogatszy. Zobaczę, jak bardzo będę mógł być bogaty i czy zdołam przejąć cały świat.
Okej, chyba zaczynam w Minecraft mieście z zerowym stanem konta, zero złotych mam też w banku. Jestem takim zwyczajnym bezdomnym żulem. Więc chyba powinien sobie usiąść tutaj obok kolegi, bo jak widać sobie całkiem źle radzi, ma nawet jakąś kawę. Powinniśmy chyba zacząć jakoś żulić teraz pieniądze. Okej, ej, czekajcie, nowe zadanie, zdobądź piąty level, by dostać tysiąc złotych.
Po otrzymaniu tego zadania wiedziałem od razu, co robić i ruszyłem do żabki.
E, mam pomysł pewien, może uda się nam go jakoś kupić. Jeszcze wiadomo, że nie mam pieniędzy, więc muszę zobaczyć, czy nie da nam po prostu pan w żabce. O kurde, e, czerwone światło. E, no jest, w żabce. Zobaczmy w takim razie, czy może jeden pan by nam coś tutaj dał. E, dzień dobry, proszę pana.
No, co jest głupi żulu?
E, czy ma pan może jakieś butelki z ekspem do sprzedania, czy coś takiego?
Idź pan ode mnie, śmieciu.
E, pan czemu taki niemiły? Ja nowy w mieście jestem.
No, niby taki nowy, a wyglądasz jak pięć poprzednich żulów, które tutaj przyszło po coś.
O, e, dobra.
I tam za sklep, bo jakiś żul ci pomoże.
No Jezus, nie, giga niemiło jest tutaj.
Spadaj stąd, debilu.
Ruszyłem więc za sklep, by tam otrzymać cenne rady.
O, widzę już śmietniki. O, jest jakiś kolega. Halo.
Czego?
No jak widzisz, ja też jestem bezdomny, ale trochę z mniejszym stażem, bo dopiero zacząłem swoją bezdomność. Ale wiesz może, jak można zdobyć piąty level? Mam taką misję, żeby zrobić piąty level, żeby otrzymać tysiąc złotych.
Stary, widzisz tą buteleczkę? Zbieraj je! To jest przyszłość!
No i co mam zrobić z tymi butelkami?
Przy żabce znajduje się taki automat, tam wrzucasz i dostajesz za to expa.
No.
Trzymaj tu na dobry start.
O, lol. Dobra, okej, w takim razie sprawdzę chętnie. E, dzięki wielkie, jak już zarobię mój pierwszy milion, to się odwdzięczę.
No, to daj dwa złote.
Pomysł wydawał się całkiem niezły, dlatego od razu pobiegłem sprawdzić, ile expa dostanę za moją pierwszą butelkę.
Dobra, to wygląda mniej więcej jak ta maszyna, w której mam to wymieniać, więc w takim razie wrzucam do niej wszystko oczywiście. O, o! Mam pół levela! Dobra, więc trzeba teraz pogrzebać po śmietnikach, więc to nie będzie za dobre zajęcie. Dalej się utrzyma takie tempo, mniej więcej piąty level powinienem utrzymać szybciej. Widzę, że tutaj obok budynku policji nic nie ma. Oj, trzeba uważać teraz na drogach. Ale poszukajmy, przy śmietnikach gdzieś oczywiście powinno się wszystko znajdować. O, dobra, oni są wpatrzeni cały czas w siebie. Mamy kolejną butelkę. Jest druga butelka. O! Y Dobra, ten pan nie ma... O, jednak do mnie miał lekki problem.
Dlaczego mi to ukradłeś?
Trzecia butelka. Czwarta. Trochę to może być cięższe niż sądziłem. Okej, dobra, mamy kolejną butelkę. Y, ta parka... Halo?
Co jest?
O, y, y, mogę zabrać tą butelkę?
No bierz, słonko.
Dobra, dzięki.
A nic.
Wymieńmy sobie wszystkie te dziewięć butelek i zobaczmy, ile to nam da. Czekajmy oczywiście na zielono, lewo, prawo. O, dobrze, jest zielone. O, ej!
Uważaj, jak chodzisz!
Co? Co? Nie wyzywaj mnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. I ile nam to da? <gasps> Dobra, mamy cztery levele, więc jest to całkiem spoko. Dobra, został mi ostatni level. Tam już widziałem, że butelek za bardzo nie ma, więc musimy znaleźć jakąś nową miejscówę. Pomyślałem więc o miejscu, w którym pije się pełno takich rzeczy. Skateparku. Dobra, więc jesteśmy na skateparku. Dzieci aktualnie nie ma, więc pewnie wszyscy pojechali na jakieś wakacje.
W ogóle pamiętaj o sobie na kanale, by nic cię nie ominęło i ciągle szukamy ludzi do miasta, więc koniecznie obczaj opis.
O dobra, jest jakaś butelka. Za plastik to pewnie jakoś mniej mi dadzą. Okej, kurde, jestem zmęczony. Będę musiał chyba w ogóle częściowo pieniądze, które zarobię, te tysiąc złotych, zamienić później na ten. Ale dobra, mamy. Dobra, zobaczymy. O! Co? Ej, a mogę w sumie... Dobra, sobie ten. Zostawił tutaj rower. Y, uznajmy, że to jest miejski. Zaraz tutaj go zwrócę po prostu. Dobra. O kurde! I policja od razu. Dobra, to jednak może go zostawię. O i kolejna.
Poszedłem więc pieszo, jednak kosztowało mnie to trochę głodu.
Dobra, już praktycznie umieram od tego głodu, ale dobra, spróbujmy jak najszybciej. O kurde, umieram w ogóle. Wrzucam wszystkie butelki, zobaczmy w takim razie, co się teraz wydarzy. O, jest, mam piąty level. Nie no, kłamałem. O, jest, tysiąc złotych! Dobra, mam tysiąc złotych. I dobra, i usunęło mi zadanie, więc jak najszybciej muszę iść w takim razie do Żabki. Szybko lejsy, niech będą i one.
Czemu kradniesz?
Niech pan mnie nie wyzywa na spokojnie.
Halo, pomocy!
Jezus, potrzebuję tylko tego energetyka. Czemu on tam się zaklinował?
Ktoś tu kradnie!
On sobie jakoś z tym poradzi.
Nie kradnij tego!
Zabierzmy sobie to. To, to ja kupuję to, ja mam pieniądze, proszę pana, proszę.
A, okej.
Okej, dobra, więc za dziesięć złotych trochę drogo, ale w takim razie szybko to jemy i już zaraz będzie git.
Myślę, że powinniśmy teraz znaleźć sobie szybko jakiś dom i przede wszystkim pracę, tak żeby można było zbierać kolejny level i zbierać dodatkowe pieniądze. W międzyczasie dostałem nowe zadanie. Wynająłem sobie także swoje pierwsze mieszkanie w kamienicy oraz kupiłem ubrania i inne potrzebne rzeczy. Wszystko to kosztowało mnie pięćset dziewięćdziesiąt złotych.
Ej, zlikwidowali mi automat. No niestety, ale tym razem muszę jakoś inaczej zdobyć ten wyższy level. Mam pewien pomysł, bo widzę, że tutaj w Żabce pracuje jakiś stary dziad. Po prostu mi się wydaje, że może by szukali pracy, więc w takim razie... Dzień dobry, proszę pana.
Witam pana generała.
Wcześniej był pan niemiły, jak trochę inaczej wyglądałem. Yy, szukam pracy, nie mogliby państwo może mnie przyjąć tutaj?
Musiałby pan poczekać na kierownika. Jakoś zawsze o dwudziestej, dwudziestej pierwszej tutaj przychodzi.
A, a to nie może pan zrobić po prostu tak, że pan mi da teraz powiedzmy za dzisiejszy dzień sto złotych i ja już do, do końca dnia z panem po prostu się zamienię? I tak zrobimy, że po prostu poczekam na kierownika już do pracy, co nie?
No, a w sumie to ile masz lat?
Yy, no, szesnaście.
A, to nie zauważam. To ja za chwilę w takim razie się rozbiorę, ty załóż te ubrania.
Dobra. Dobra, sto złotych za dzisiejszy dzień nie jest zły, biorąc pod uwagę na to, że jest godzina jakaś, patrząc na słońce, piętnasta. No więc do dwudziestej trzeciej musimy pracować tutaj za sto złotych tylko, więc idę się przebrać.
Szybko wskoczyłem w swój strój i zacząłem swój pierwszy dzień jako pracownik Żabki.
Dobra, świetnie. Dzień, pierwszy dzień pracy i na razie, jak widzicie, już wyglądam całkiem nieźle. Całkiem fajne przebranie mi przygotowali, więc teraz tylko czekać, aż przyjdą jacyś klienci. Pół godziny już w sumie siedzę i za bardzo nikt nie przychodzi, więc postanowiłem sobie posegregować mniej więcej wszystkie rzeczy. Nie wiem, czy powinienem w ogóle... O, słyszę jakieś...
No, Filip, co tam jeszcze chciałeś?
Uuu, jakaś pani weszła tutaj.
Skyra, okej, dobra, biorę w takim razie i
Pierwsza klientka, niesamowite. No i nie.
O, jaki
powiedz mi, czy coś jeszcze nam brakuje w
Nie, tylko nie to.
piękny okaz!
chacie, bo można by to zgarnąć, ale
Jakiś szybko musiał się zjawić drugi klient,
O, witam panią
poczekaj, bo ja starych nie
naprawdę?
Fernandeskę.
I tutaj ze mną, ja
O kurde, jeszcze jakaś akcja.
Co pan robi?
wolny.
Przepraszam bardzo. Proszę mnie
O, jakie
Eee.
zostawić.
piękne, a pani nóżki.
Halo, pomocy, ten pan mnie zaczepia.
No, no chociaż
Co jest,
Przepraszam bardzo.
jedna deska, halo.
halo?
Ja,
Pomocy!
Proszę pana!
ja nie zaczepiam.
Ten pan mnie zaczepiał.
Proszę pana!
Ja tylko taką piękną panią tutaj widzę.
Proszę zostawić tutaj tą panią! Co pan robi?
Ten, ten pan mnie zaczepiał.
No, no nie, no, proszę pana, to jest sklep, pan nie może tak robić.
E, no nie, nie. Nie, niech pan nie wzywa, to tylko takie, tylko takie lekkie, no wie pan.
Proszę, wzywam policję! Wzywam policję! Proszę paść na ziemię, proszę paść na ziemię, proszę spać na ziemię, oj!
Ała!
Okej, dobra, ja wzywam policję w takim razie. Zaraz, ja do nich pójdę bezpośrednio po prostu. Yy, tamta pani, nie, nikt tutaj nie pilnuje. Dobra, ja po prostu go jeszcze raz na wszelki wypadek uderzę i on teraz na pewno już nie wstanie.
Ała!
O, tu jest po, po, policja. Nie no, oni uciekają, halo! O, jednak się zatrzymali. Halo, proszę... Proszę, proszę panów! Halo, potrzebuję kogoś z was, tam jest niebezpieczny pan, chciał zaczepiać panią taką.
Dobra, już idę.
Dobra, kazali mi czekać na zewnątrz, więc miejmy nadzieję, że tamten pan nie ucieknie, więc po prostu ja sobie pójdę go tam pilnować i o, widzę, że jeszcze, dobra, czerwone światło, ważne, żeby mnie nie widzieli. Powiedziałem im wszystko i po prostu miejmy nadzieję, że za to dostanę jakiegoś expa, bo nic nie sprzedałem w ogóle w tym sklepie, sklep w ogóle stoi pusty, miejmy nadzieję, że nikt go nie okradnie. No i wreszcie ten dziadek będzie miał problemy, przecież dał tam pracować jakiemuś szesnastolatkowi. Halo, panie policjancie! Halo! O, halo.
Tak, co się dzieje?
Ten pan, ja jestem pracownikiem Żabki i ten pan chciał dotykać panią, mogę dostarczyć kamery i taką, taką klientkę przyszedł i po prostu zaczepiał ją, jakąś podrywał i tak dalej, więc ja myślę, że ten pan jest niebezpieczny. Powinien go pan na pewno zabrać i gdzieś cokolwiek.
Ja nie chciałem, ja nie wiedziałem, ale no przyznaję się, dawno temu żem takiej dziewuchy nie widział, bo taka piękna i cudowna.
Co ty...
Naprawdę dziękuję panu za bycie wzorowym obywatelem. To dla pana nagroda tutaj.
O, naprawdę...
Taki właśnie medal.
O, dziękuję. Naprawdę taki medal? Dostałem Bóg przez U... A, że to znalazłem jakiś błąd. No, ten pan akurat jest błędem. Niech pan go zabierze, to jest naprawdę niebezpieczny człowiek.
Masz prawo do zachowania milczenia.
Co ty robisz?
Jeżeli zrezygnujesz z tego prawa, wszystko co od tej pory powiesz.
Miaj mi przecież pomagać, nie zabieraj!
W sumie czaję się, że jest pewien problem, ponieważ ten chłop pomógł mi na początku zarabiać, więc postaram się jakoś to załatwić potem. No na razie muszę coś zrobić z tym medalem, żeby zarobić dodatkowe pieniądze, więc może spróbujmy po prostu go sprzedać. I wpadłem na pewien pomysł. Tutaj akurat... O kurde, Young Multi.
Ty kur... głupia.
Jednak może z Young Multi nie gadam. Wiem, że tutaj znajduje się hotel. Muszę się jakoś tam dostać. Tutaj znajdują się pomieszczenia z youtuberami. Może uda mi się znaleźć tutaj jakiegoś chętnego. Chyba wiem, komu mógłbym sprzedać taki właśnie medal. Dobra, raz...
Proszę.
Okej. O, o, dobra, mogę wchodzić. Cześć, Filip.
Co ty, w Żabce pracujesz? Ty chyba wszystko zrobisz, żeby nie nagrywać tego Minecrafta.
Jakoś tak się wyszło, że pracuję teraz w Żabce, ale nieważne, popatrz, mam taki medal, bo ty zbierasz dużo przycisków i tak dalej.
No, dawaj.
I myślałem, żebyś chciał może też taki medal dostać.
Ta.
Widzisz, taki piękny i wcale nie za dużo, wystarczy mi, yy, żeby pięć leveli dostać w Minecrafcie, bo wtedy już dostanę dziesięć tysięcy złotych.
Ta.
Yy, też nie pytaj, to akurat nieważne, ale dobra, w takim razie yy, medal.
Po co ci to? Wiesz co, no, dobra, niech będzie.
Yy, Dobra.
Daj mi go, trzymaj to i e, idź stąd.
Dobra, nie przeszkadzam ci w graniu. O!
Idź stąd, muszę e, ważne rzeczy robić.
Okej, dobra, to jest dzięki serdeczne w takim razie mi, miłego nagrywania czy tam grania.
A nie jakieś, e, pa.
Dobra, Billy widać jednak mnie nie tak bardzo lubi, jak myślałem. Wyjdźmy sobie w jakieś ustronne miejsce i sprawdźmy, czy to przede wszystkim coś mi da. Poszedłem więc do restauracji obok i użyłem wszystkie potki expa. O, mam dziesiąty level i dziesięć tysięcy czterysta złotych. Za te pieniądze udało mi się wynająć nowy dom oraz zapisałem się do szkoły policyjnej. Dzięki temu udało mi się dostać na policjanta oraz pomogłem bezdomnemu, który wcześniej mi pomógł. Jezu, partnerze, taki słoneczny dzień, niesamowite.
No, bardzo piękna pogoda.
Ale fajnie, że, że się poznaliśmy w ogóle, bo widzisz, że pomogłem ci przy tym medalu i w ogóle fajnie.
Yy, no świetnie.
O kurde, jest!
Proszę się zatrzymać.
Halo! Proszę, halo, proszę stać! Halo!
Dlaczego pan tak przechodzi?
Co?
Czer- czerwone światło było na pasach.
Nie. <chuckles>
Było.
Było.
No i...
No.
Nie, proszę, proszę.
Co?
Nie, no, no to jak to proszę, proszę?
No proszę, proszę.
Nie może?
Mama mnie zabije, no proszę.
No nie, co, co nie, no ja, jak, jak mamy w ogóle coś robić? Przecież to się nie da w ogóle funkcjonować.
Niech posprząta park.
Nie no, niech pan posprząta wszystkie w takim, cały park.
Zrobię wszystko, zrobię wszystko, ale proszę, nie
Tam jest pełno puszek.
Dawaj, dawaj.
zamykajcie mnie.
Nie ma sprawy, nie no, masz dziesięć lat, a ja mam szesnaście, nie mogę raczej być policjantem w ogóle, więc nie ma sprawy.
Dziękuję, dziękuję. Haha, na czerwonym.
No,
Haha.
Co?
skubany.
Nie, nie no teraz to już bym przesadził. Dobra, w takim razie... Ej, słyszysz to?
To syreny.
To chyba jest z banku, musimy jak najszybciej tam biec.
Biegnijmy.
To gdzieś powinno być tu, halo, jest bank, jest bank, jest bank, wysiadamy, wysiadamy.
Na prawo, na prawo.
Dobra, ty zostań może tutaj, żeby nikt nie uciekł, a ja w takim razie wejdę do środka i zobaczę, co się dzieje, okej?
Dobra, dobra, dobra. Zostanę tutaj. Dobra, dobra.
Powinienem sobie samemu poradzić, dobra.
Dobra.
Okej, dobra, żeby było ten, zobaczmy, co tutaj robią. Dobra, coś gadają.
Co tam się składa?
O kurde, już chyba, e, tak, e, gdzie, cześć.
Halo? Nie zbliżać się, mam nóż, pokaż go!
Wi- widzę, że masz nóż przecież, nie jestem ślepy. Ten, ja mam pistolet właśnie w kieszeni, więc uważajcie.
No to bardzo dobrze. Ta, gdzie masz ten pistolet? Pokaż go.
E, odłóżcie te rzeczy na spokojnie, tak?
Nie wierzę ci w pistolet, nic nie ruszymy.
No, jak to nie? Nie, odłóżcie, ja mam pistolet w kieszeni. Właśnie nie widzicie, że trzymam tutaj właśnie rękę tak w kieszeni?
Ta, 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 ta. Nic pod nie podebraliśmy, żeby teraz odkładać.
Dokładnie. Dokładnie tak. Widzę z tego... Co ukradli? Co ukradli, panie, panie komisarz?
Wygląda na to, że butelki z ekspem i jakieś pieniądze.
Butelki z ekspem?
Haha, no ile?
Butelki z ekspem macie, chłopaki, tak?
Dokładnie tak.
No na to wygląda.
Ile jest pieniędzy? A pieniędzy ile macie?
Eee, z jakiejś dwie bańki. Ilu was jest przed bankiem?
E, jest nas trzydziestu!
O, to się dogadamy w takim razie. Ja ci dam tego expa, my wyjdziemy tyłem i nic nikomu nie powiesz. Powiedzmy, że nas powstrzymałeś.
Że was nie widziałem, ale co z tym robimy, szefem tutaj?
Ja nic nie wiedziałem.
Nie, to, to co jest?
No i po problemie.
Yy, dobra, czyli...
No.
Problem niby rozwiązany faktycznie. Dawaj mi te butelki z expem. Dawaj już te butelki.
Dobra, trzymaj i stąd. Idź stąd, bo skończysz jak on.
Dobra. Yy, dobra, nie, nie ma sprawy. Dobra, muszę, nie wiem, pojadę tak. Co, co ja mam robić teraz? Czemu nie mam żadnych posiłków? Dobra, ale e, może po prostu awansujmy. Mam piętnasty level i nic się niestety nie wydarzyło. Dobra, może próbujmy do dwudziestego.
Mam dwudziesty. Wow, oj, dobra, dostałem sto tysięcy. Dobra, i co teraz? Muszę jak najszybciej pozbyć się swoich ciuchów. Ciuchów szybko się pozbyłem oraz zacząłem nowe życie. Jako miły mieszkaniec tego miasta. Udało mi się nawet wygrać wybory na burmistrza, dzięki czemu zacząłem swoją nową pracę i także wynająłem nowy dom w bezpiecznej dzielnicy. Co tak właściwie robi burmistrz? Tego nie jestem pewien, ale o! Dostałem właśnie nowe zadanie. Zdobądź setny level, aby zostać milionerem, więc jakimś cudem musimy zdobyć teraz osiemdziesiąt levelów. Zastanawiałem się, czy nie wprowadzić jakiegoś podatku po prostu. To by było całkiem dobre rozwiązanie, więc wydaje mi się, że po prostu...
Dzień dobry panu.
O, dzień dobry, dzień dobry. Yy, wydaje mi się, że fajnie po prostu byłoby...
Dzień dobry, panie burmistrzu.
Dzień dobry, tak, dzień, dzień dobry. Eee, wydaje mi się, że po prostu fajnie by było zrobić ten podatek, więc może spróbujemy go wprowadzić i po prostu podatkiem będą musieli mi oddawać część swojego expa. Słuchajcie, panowie, potrzebuję w łatwy sposób zbierać teraz osiemdziesiąt levelu, więc musimy w jakiś sposób wprowadzić podatki. I od czego mają być te podatki? Jakie jest propozycje?
No to może ja zacznę. Proponuję od chodzenia.
Odchodzenia? No ale...
Yy, chodzenia do galerii.
Odchodzę... Możemy wprowadzić faktycznie jakiś, jakąś... Przed galerią jakiś, nie wiem, jakiś punkt, że muszą oddać expa, żeby wejść do galerii. To jest, to jest dobry pomysł. Podwyżka dla pana, nie ma sprawy.
O, dzięki wielkie.
A pan co proponuje?
No najwięcej zarobiliśmy by na oddychaniu.
Nie.
Byśmy najwięcej zarobili właśnie.
Nie, nie, podatek oddychania jest giga głupim pomysłem, naprawdę.
Dlaczego?
Musi, bo jak my będziemy wtedy zbierać, jak będziemy sprawdzać, kto ile razy oddychał. To jest totalnie głupie, więc
A, no tak.
Właśnie, giga głupota.
nie wiem, yy, nie wiem, naprawdę, pan może już wyjść z tego spotkania. Proszę, na, naprawdę. Chcemy tutaj pana. Dobra, to pan jest teraz wiceburmistrzem, niech będzie. Zostawimy jakąś skrzynię po prostu przed galerią i zobaczmy, yy, co się wydarzy, okej? Dobra, to jest dobry, dobry pomysł.
Yy, tak więc zróbmy.
I w takim razie zrealizujmy to.
Płatna galeria, płatna galeria, proszę nie wchodzić bez opłaty, płaci.
Panie wiceburmistrzu!
Dzień dobry.
E, dobra, witam. W takim razie sprawdźmy, co w całym miesiącu, ile się zbierało tutaj w takim razie rzeczy. O, Chivas. Uuu. Dwa staki? Trochę mało, nie każdy chyba wrzuca. Dobra, ale zobaczmy, czy to cokolwiek mi da. To naprawdę da mi ledwo co trzydziesty level, cały miesiąc pracy po to, żeby nic z tego nie zrobić? A ty jeszcze wodę sobie pijesz? Czy energetyka jakiegoś?
Oj, przepraszam.
Musimy w jakiś sposób zdobyć siedemdziesiąt leveli. Musimy wymusić jakoś.
Może postawimy tu ochroniarza.
Dobra, w sumie to jest dobry pomysł, dlatego to teraz ty będziesz ochroniarzem i przez kolejny miesiąc ty będziesz tutaj stał i pilnował, żeby wszyscy dawali te butelki, okej?
Jak dla mnie nie ma problemu.
Gratulacje, awans. O, nie, co ty robisz? Dobra, zróbmy w takim razie tak i e, ja wrócę tutaj za miesiąc. Okej, więc minął kolejny miesiąc. O kurde, widzę, że sobie całkiem nieźle poradził. Witam, panie wiceochroniarzu.
Witam ponownie.
Nie no, ile ty tego nazbierałeś? Musisz mi teraz pomóc wyrzucać, bo ja samemu nie dam tego rady przeklikać, więc w takim razie rzucam ci teraz i rzucaj we mnie wszystko.
Tak jest, panie burmistrzu.
Rzucamy. Mam dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć.
Ja mi się skończyły.
E, mi, mi też się skończyły.
Widziałem, że masz jeszcze jedną. No właśnie, dobra.
A, e, no dobra.
Przecież musimy coś ogarnąć.
Dios akurat startuje z fajną akcją trzy levele za wyprowadzenie psa.
Naprawdę?
No.
Dobra.
E, dzięki.
No, no to jest całkiem świetny pomysł, stary.
E, no dziękuję.
Dobra, zgarniałem psa z schroniska, on jest akurat trochę jakiś dziwny, ale no, najważniejsze, żeby po prostu go wyprowadzić. Trochę to dziwne, że burmistrz musi wyprowadzać psa, ale no trzeba pokazać ludziom, jak mają się zachowywać, więc... No nie wiem, teraz ten pies coś odwalił, ale dobra. Coś on wywąchał, co, co, co się dzieje? O kurde, dobra, widzę łopatę tutaj jakoś. Gdzie? Tu? O kurde! Ty jesteś jakiś niesamowity! Dobra, w takim razie zobaczmy. O kurde, jest, jest trochę tych butelek, zobaczmy. Mam, czy, czy, czy mi wystarczy tyle? Dobra, tylko żeby ten pies nie zebrał teraz. Bo jeśli tak, to nie, no, naprawdę, już go nie odda na to schronisko. Zobaczymy. Jest! Mam setny level! Dobra, milion złotych! Niesamowite! Dobra, więc w takim razie wracajmy szybko do schroniska. Skoro mi pomogłeś w tym wszystkim, to już pomóż mi w ta- pomogę ci w takim razie, odprowadzę cię i już tego expa nie będziemy potrzebować, skoro i tak znalazłeś tą dziurę.
Gdy już zdobyłem swój pierwszy milion, postanowiłem zostać piłkarzem, więc zapłaciłem komu trzeba i dostałem się do najlepszych szkółek. Teraz jestem milionerem, a niedługo zostanę miliarderem, gdy mnie tylko kupi jakiś klub z Arabii Saudyjskiej. Zostaw łapkę w górę, to może i powtórzymy jeszcze karnego Błaszczykowskiego. Do zobaczenia w kolejnym filmie, cześć!